Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy wymieniali żaróweczki drogowe i światła długie, tą niebieską Made in China, i bardzo w ogóle praktycznie światła nie daje, tylko ładnie wygląda. Także będę wracał do standardowych żarówek. A do światła drogowe założymy Night Breakersy Unlimited firmy Osram do Mazdy 6 2008 model GH. Wcześniej je miałem już, bo wcześniej miałem założone ala ksenonki, hidy tak zwane, ale po roku czasu praktycznie przestały świecić. Świeciły, ale bardzo słabe światło dawały. Także założyłem z powrotem standardowe H11, a teraz wracam z powrotem do Nightbreakersów. Żeby wymienić żaróweczkę, no w Mazdach jest to bardzo ciężko, żeby się dostać do lampy. Ładnie to fajnie wygląda, te światła, te klosze, ale żeby wymienić żarówkę, to trzeba się troszeczkę napocić. Z tej strony, z prawej strony trzeba zdemontować filtr powietrza, tą puszkę całą, wyciągnąć filterek. Zdemontujemy filterek. Filterek został tutaj. Chyba nadaje się do wymiany w sumie nawet. Jutro będę jechał do Polski. Mieszkam w Holandii, więc na święto zmarłych będę jechał, więc założymy sobie nowe w Polsce filterki. No, dosyć brudne. Tą puszkę wyciągniemy. No, ale można ściągnąć tą klemrę i wtedy górną obudowę odłączyć przepływowość powietrza i elegancko nam wyjdzie cała dolna część puszki. No ale z prawej, z lewej strony, zależy jak to patrzy i jak to stoi, z mojej lewej strony. Tu jest bardzo też trudne dojście. O, tam widać żaróweczkę.
Zawsze sobie rękę pokiereszuję, żeby przejść przez te wszystkie kable. Miałem filmik pokazywany, jak zamontować te ala ksenonki, te hidy. No ale je zdemontowałem. No a dzisiaj wrócę do Nightbreakersów. Także będę demontował tą puszkę. Także za chwilę wracamy. Wracam do nagrywania. Tak, wyciągnąłem dolną część filtra. Jest ona zamontowana na taki jeden widać drugi i tu jest trzeci.
Jest jeden taki wcisk.
O, te wciski wchodzą tutaj. Jeden, drugi i trzeci. I po prostu dolną obudowę filtra powietrza się wyciągnie mocniejszym szarpnięciem i to wychodzi. Także przystępujemy, mamy miejsce teraz. Górna część obudowy filtra, filterek tam z boku i dolna część obudowy filtra powietrza. Mamy miejsce teraz, żeby dojść do żaróweczki, ale najpierw chcę pokazać, jak ona świeci. Zrobię mały teścik, zanim wymienię na Nightbreakersy.
Można już sprawdzić?
Można, będzie piszczeć, ale zamknę drzwi, żeby tak nie piszczało. Złapmy ostrość. No tak widać je na ścianie, na drzwiach. Zwykłe standardowe H11. Nie wiadomo, jak to tu będzie teraz z ostrością. Może przyciemnienie jakieś da rady. Nie. W każdym razie soczewka drogowych, długie i ledzik od postojowych. Na ledy wymieniłem sobie. Tu widać długie światła jak żarówka niebieska Made in China. Jak już wspomniałem może na początku. Dobra, to przystąpimy teraz do wymiany. Żaróweczki wyłączymy. Mogą być ciepłe teraz. Ale chciałem pokazać, jak świecą. O, tu widać żaróweczkę. Tak. Żeby wyciągnąć żaróweczkę, wystarczy przekręcić. Czyli w którą stronę? W lewo, tak. Czyli dolną część pociągnąć, tu górną troszeczkę można przytrzymać i obrócić. Obróciło się i normalnie wyjąć. O. Wyciągnąć żaróweczkę H11, podważamy naciskając tutaj zatrzask.
Elegancko.
O, jest ciepła, czułem teraz. <laughs> I wyciągnęliśmy elegancko. Podważamy tu z tyłu i wyciągamy.
Tej samej firmy Osram, tylko że standardowe. Taka fajeczka. Idziemy pod Nightbreakersa. Już rozpakowałem go. Ostrość mogłaby być. Jest. Pamiętajmy, żeby nie dotykać tej szybki, tego szkła. My go dotkniemy, to może się przyczynić do szybszego przepalenia W odwrotnej kolejności wszystko wkładamy.
Żaróweczki.
Tak aż usłyszymy kliknięcie. Jest. Kliknęło. Ostrość ustawię. O, jest ostrość. Kliknęło tutaj. Także żarówka siedzi w przewodzie i ląduje żaróweczka. Tu z tyłu widać. O, jest. Wkładamy. Wsadzić ją, to trzeba w odwrotnej kolejności. O, poczułem, że weszła i teraz ją trzeba przekręcić w dół, tak jakby. Jest przekręcona. Widać, że siedzi. Tak. Sprawdzimy. Nie ma żadnych luzów. Bo ma luzy, ale nie duże. <clears throat> Możemy sprawdzić, jak teraz świeci. Czy jest różnica? Nie wiem. <laughs> Czy jest różnica? Światło jest troszeczkę bielsze. Tak nie zobaczyłem, no to w kamerkę nie pokażę tego aż tak. Ale ja widzę gołym okiem, jest światełko troszeczkę bielsze. Od lewego. Zrobię potem dwa zdjęcia z przyciemnieniem. To może będzie widać wtedy. Teraz tak tego nie widać. Idziemy na prawą stronę. Może tam będzie widać różnicę. Włączę światełka. Jeszcze z tej strony wymienię żarówkę H9, światła długich. H9 jest tutaj. Ten klucz jest tak skonstruowany, że bardzo łatwe jest dojście do H9, a H11 jest tam bardzo z tyłu. Dlatego z tamtej strony to jest bardzo duży problem wymienić tą H11. Tutaj jest bardzo łatwo, bo filtr powietrza odpiąć, przewód odpiąć od razu.
Lepiej ją.
Tak. Udało mi się to zrobić jedną ręką. I teraz kabelek mi przeszkadza. Z czego to jest? Ostrość ustawiona. O, elegancko. Made in China. Michiba <laughs> H9. Beznadziejne. Proszę, nie kupujcie żadnych takich ala ksenonowych. Niebieska cała żarówka. W każdym razie szajs w ogóle nie świeci to. Nie oświetla drogi w ogóle. Niebieskie światło jest tak mocne, że no, nie widać, a szczególnie jak w nocy deszcz spadnie, się gdzieś jedzie w nocy, odbija się światło od ulicy, nic nie widać. Mamy tu, zakładam normalną, standardową żaróweczkę H9, też tej samej firmy Osram. W odwrotnej kolejności najpierw wciskamy ją, a potem ją, pokazać tu, a potem ją przykręcamy. O, aż do oporu siedzi. Podłączamy kabelek. Klik był. Siedzi. Także prawa strona jest cała wymieniona. Widać teraz, że żaróweczka jest przeźroczysta, szkiełko, ledzik tam z boku, jako postojowe. Dosyć długo już go mam. W sumie chyba 3 lata będzie, no. Sprawdźmy, jak to świeci teraz. Praktycznie prawego w ogóle nie widać. Włączyłem długie też. Ostrość jest. Lewe bardzo teraz mocno uderza, a prawe ja nie widzę. No proszę spojrzeć, jak się odbija od szyby. Jest totalnie niebieskie. Ach, tak to nie zobaczymy. A tu, o, jak to mocno świeci.
W końcu w nocy jak włączę długie, to to będą długie, a nie. Teraz w odwrotnej kolejności wszystko. Najpierw dolna obudowa filtra na miejsce wędruje. Filterek. Kurczę, filtr do wymiany mam. No. Także na chwilę się rozłączę. Potrzebuję drugą rękę, żeby wsadzić obudowę dolną. Mógłbym to pokazać, ale nie mam gdzie telefonu zamontować. Dobra, to nie.
Żeby tu kręciło w miarę.
Po prostu zamontujemy. Potem pokażę, jak wsadzić filterek. Nie ma żadnej trudności. Także na razie wracamy za chwilę.
Jesteśmy z powrotem.
Dolną osłonę obudowę filterka wsadziłem, ale jeszcze nie weszła na swoje miejsce.
Jak widać.
Dobra. Dolna obudowa jest zamontowana. Kliknęła na swoje miejsce. Trzyma się. Te zaczaski tutaj, te boczne, odchylimy na boczek, tak żeby nie wpadły do auta. Wszystkie są odhaczone na boczku. Na boczek. Tak. Tak. To wsadzimy ten filterek. Brudny zresztą. Tak, wszedł cały. Jest cały wsadzony. Teraz górną obudowę zaczaskujemy. Jest. Jest. Cyk. Cyk. Dobrze wsadziliśmy obudowę górną filtra, to zaczaski bardzo łatwo, bardzo łatwo wchodzą. Widać. Cyk. Tak. Nie możemy zapomnieć o tym, żeby podłączyć przepływomierz powietrza, bo nam po odpaleniu auta, jeżeli nie będzie podłączony, to nam się zburzy komputer. Wyskoczy nasza ulubiona dioda w Mazda, check engine. Tak, chyba ją może w każdym aucie. Także kliknięcia było, siedzi, siedzi. Także prawa strona wymieniona jest.
Night Breakers H11 i lewa strona. Dla mojego kolegi z pracy, Eryka, pozdrawiam. Now you see how I do it. Kolega jest z Hiszpanii, także rozmawiamy po angielsku w pracy. Right side is not so difficult, but you see it how I do it. You must take it out the box with the air filter. But left side is really, really difficult to do it. H9 it's not so difficult, it's here. Yeah, oh, this white cable. But H11, it's really, really difficult. There, put the hands behind these cables. Dla reszty bardzo ciężko jest wymienić tą żaróweczkę. Naprawdę rękę mam zawsze pokiereszowaną. Normalnie w salonach Mazdy mu ściągają nadkole. Ale nie wiem, czy to nie jest więcej roboty z odkręcaniem tego wszystkiego. Także ja będę kombinował na chama. Najpierw wymienimy sobie H9. Tak. Jest bardzo ciężko tutaj. Prawa ręka nie jest aż taka pokiereszowana. Proszę, już wyszedł H9. Wyciągamy sobie ją na zewnątrz. Też Made in China. Potrzebuję drugą rąsię.
Nam zastępuje na razie.
Zasada jest taka sama przy wyciąganiu. Klikniemy ten zaczask. I pokażę teraz. Przyciskamy ten zaczask tu przy końcu. I żaróweczka wychodzi bez problemu. Michiba. Wymieniamy ją na standardową żarówkę H9.
Very good.
Długie światła w Maździe to z H9. Drogowe mijania z H11.
Tak. Także potrzebuję drugą rękę do wsadzenia żaróweczki. Żaróweczkę wsadzamy. Aż usłyszymy kliknięcie. Teraz wyższa szkoła jazdy. Trzeba się dostać tam. Widać tę dziurę? Widać, troszeczkę widać. O, jest tam. Trzeba się dostać tam. Daleko, głęboko. Żarówki H9 i H11 są tak skonstruowane, że mają takie ząbki. Zaraz pokażę, bo to już udało mi się wsadzić. Ostrość nie chcę namierzyć. O. Także jest tak i przekręcę po wsadzeniu ma taki ząbek. Spróbuję pokazać. O, ostrość. Ma taki ząbek. Musi wejść do lampy. O, wszedł. I teraz po prostu przekręcimy go. Kabel przeszkadza. O. Przekręcimy go i siedzi. Największe wyzwanie. H11. Kurczę, belek. Do tego wyzwania bardzo potrzebuję chyba. O, czuję ją. O, jest, ręka weszła. Mam. No tak nie zobaczymy zbyt wiele. O, to widać. Próbuję pokazać tam coś. Najlepiej by było odpiąć kabel. Jest kabel odpięty, jest. Udało się kabelek odpiąć, dość szybko nawet. Czyli kabelek można wyciągnąć na wierzch tutaj. Jest kabelek. No i żaróweczka powinna być bez problemu teraz. I tak. Mamy ją. Szkoda, że na ręce nie idzie wciągnąć powietrza. Jakby wyszło, to by to poszło raz, dwa. To wbijamy się. Tak widać ją. O. Tak ją wkładam. Ale to w drugą stronę. O. Jak ją widać. Czyli najlepiej odpiąć od razu kabelek. O, teraz weszło. Widać coś? O, tak widać. I ją przekręcimy.
O, kliknięcie było. Było. Teraz znajdźmy kabelek od tej lampy. Jest tutaj. Tak. Widać kabelek. Tak i klik był.
Tak się wymienia żaróweczki w Mazdzie 6 GH model.
Wymieniony.
Pozdrawiam wszystkich i życzę powodzenia przy wymianie, szczęścia. To do widzenia. Yeah, Eric, this is how I change the lamps, small lamps, I don't know how you say it, the lamps in Mazda. Of course, if you like the movie, finger up, yeah, please. When you put finger down, then I gonna talk with you at work. I gonna know who do it. Then see you later. Good luck. Bye.